Dziewczyny, jeszcze raz wygrana. Raz, dwa, trzy. W, I, G, R, A, N, A, wygrana! Króliczki są najlepsze! Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. W, I, G, R, A, N, A, wygrana! Króliczki są najlepsze!
Diana tak ładnie ćwiczy. Timur, o czym ty gadasz? No co, podziwiam moją dziewczynę.
Nie denerwuj go, przesiądź się lepiej.
Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Króliczki wygrywają! Aleksa szpagat! Uuu! Dziewczyny, świetna robota. Odnowiłyśmy treningi i jest o wiele lepiej. Tak, trenerko Ebi, nareszcie.
Przygotowujemy się do zawodów. Wygrana będzie nasza. Wygramy!
Na sto procent, maskotko! Chłopaki, jak to jest siedzieć i obserwować nasz trening?
Diana, po tym treningu moje serduszko bije o tak. Doprowadza mnie do szału.
A mi zaczyna się podobać ta Aleksa.
A Romeo, to poproszę o więcej szczegółów.
Dziewczyny, jesteście najlepsze. Jestem z was dumna. Dzięki, trenerko Ebi. Następny trening będzie jeszcze lepszy. To, to prawda. Dzięki, Timur, że byłeś na moim treningu. Doceniam to. Chłopaki, mam dla was wiadomość.
Timur, ona udaje. Chyba nie.
Jakie wiadomości, dobre czy złe?
Dziewczyny nie tylko są sportowcami i czy liderkami, ale chcą też zrobić zespół muzyczny.
Chłopaki, potrzebujemy kolejnego członka do naszego zespołu. Jeżeli nie macie nic przeciwko, możecie przyjść i się pokazać. Może ktoś z was znajdzie się w naszym zespole. Umiecie śpiewać?
<clears throat> Ja przyjdę.
Ja też. Też przyjdę, zobaczycie. Czwartym członkiem zespołu będę ja. Ta, zobaczymy.
Dobra, chłopaki, idźcie i poćwiczcie trochę. Rekrutacja za godzinę. Wybierzemy najlepszego faceta.
Albo dziewczynę.
Dobra, dziewczyny, chodźmy, musimy się przygotować.
A, ja nie umiem śpiewać.
A ja dobrze śpiewam.
Ja będę rapował, na pewno mnie wybiorą. Nigdy nie umiałeś śpiewać, to nie dla ciebie. Smile, kto jest liderem? Diana. A kto jest jej chłopakiem? Ja. Twoje szanse są zerowe.
Do zespołu dostanie się ktoś muzykalny, a nie jakiś ochrypły typ bez ucha.
Że co? A, a. Kto niby jest ochrypły?
Dobra, chłopaki, jesteśmy na sali, chodźmy ćwiczyć.
Dziewczyny, co robicie?
Ryan, od kiedy interesujesz się tym, co robimy?
Czemu taki niegrzeczny?
Ryan, idź stąd, mamy nasze dziewczęce rozmowy. Dziewczyny, co zamawiałyście? Lemoniadę, latte? Kakao! Proszę, wasze kakao. Dzięki, Dzięki pizza! Żenia, wydaje mi się, czy Ryan do nas podbija. Nie do nas, do ciebie. Jestem w szoku. Ja też. <laughs> Diana wysłała wiadomości na szkolny czat. Posłuchajmy. Kochani, cześć! Witam całą szkołę. Szukamy czwartego członka do naszego zespołu. Przyjdźcie i pokażcie, że możecie zostać członkiem w naszym zespole. Blondie! Blondie!
Pizza, co tam tak utknęłaś? Powiedz im, że nie mamy wegańskich sałatek, nie mamy papryki.
Ice, Diana szuka czwartego wokalisty do swojego zespołu. Czy chcesz, czy nie, to pójdę i pokażę, jak śpiewam.
Jakie śpiewanie? Lepiej noś tacę.
Mówisz tak, bo nie wiesz, jak śpiewam. Wyobraź sobie mnie i króliczki na scenie. Dziewczyny, którą piosenkę zaśpiewamy? Weź, Karina, dziewczyny, musicie zaśpiewać coś żywego. Nie, Julia, musimy zaśpiewać jakieś rymowanki ludowe.
Dziewczyny,
Przez to nie wygramy. Dobra, dziewczyny, coś zaśpiewamy. Dziewczyny, co zaśpiewamy, żeby na pewno wygrać? Zaśpiewamy piosenkę Diany, wtedy na pewno się uda. Nie, mam lepszy pomysł. Weźmiemy piosenkę Diany i zrobimy z niej remix. Wtedy na pewno wygramy. Tak. Dziewczyny, ale się nakręciłyście. Diana was nie wybierze, bo jesteście żabami. Ona nie przepada za żabami. Ona za nami nie przepada, bo nie słyszała, jak śpiewamy z Żenią. Jak otworzymy usta, to od razu zmieni zdanie na nasz temat. No tak, no tak.
No tak, no tak.
To ja pójdę, otworzę usta i też pokażę swój wokal. Dziewczyny, to ja może też pójdę.
Mamo, dzwonię, bo chcę się dostać do zespołu muzycznego. Trzymaj za mnie kciuki.
A niech to, wszyscy idą. Może my też pójdziemy. Na pewno nas nie weźmie. Ale one nie oceniają wyglądu ani charakteru, tylko wokal. Dziewczyny, widziałyście siebie, nie pasujecie do króliczków. A my świetnie wyglądamy z króliczkami. Lejla, biegnij szybko, żebyśmy przyszły pierwsze. Dobra. Co powiedziały? Że nie pasujemy? To się jeszcze okaże. Chodźmy do łazienki, musimy się rozgrzać. O, Mike, cześć. Nie skończyłeś jeszcze sprawdzać pracy domowej?
Sprawdzam zeszyt Patryka i próbuję zrozumieć, co tu jest napisane.
Mike, chciałam cię prosić o odwołanie ostatniej lekcji.
Ale jak to odwołanie?
No, Mike, zrozum, króliczki tworzą swój zespół muzyczny, szukają czwartego wokalisty, będzie rekrutacja. I to na ostatniej lekcji.
Ebi, ale jaki zespół muzyczny? Dziewczyny są zajęte cheerleaderingiem i tak się już spóźniają na lekcję.
Mike, dadzą radę, wierzę w nie.
No dobra, odwołam tą lekcję, ale dla ciebie.
O, Mike, dzięki. Zobaczysz, to będzie najfajniejszy zespół muzyczny w tej szkole.
Mam taką nadzieję, Ebi.
Dzięki, Mike. Jestem taka piękna. Mary, mam już dosyć słuchania tego. A może posłuchamy wiadomości głosowej od Diany? No puszczaj.
Kochani, cześć! Witam całą szkołę. Szukamy czwartego członka do naszego zespołu. Przyjdźcie i pokażcie, że możecie zostać członkiem w naszym zespole. Mary, to nasza szansa. No co ty, wczoraj zrobiły żart, że zostałyśmy wyrzucone ze szkoły. Nie wezmą nas. Nie, Mary, jak będziemy fajnie śpiewać, to nas wezmą. Zabiorą nas i będziemy cheerleaderkami. Nat, tak sądzisz? Jestem pewna, Mary.
Hej, ostrożniej.
Co, podsłuchiwałeś, tak? Posłuchajcie, ja i Mary idziemy na przesłuchanie. Tak, i będziemy w zespole króliczków. I znowu będziemy cheerleaderkami. Dobra, nadchodźmy. Widziałeś? One oszalały.
Super, Diana szuka członków do swojego zespołu muzycznego. Zalina, ty pięknie śpiewasz, powinnaś spróbować.
Ja?
Tak, ty.
Zalina, to twoja szansa. Wyobraź sobie, że jesteś na scenie z mikrofonem i śpiewasz.
Nie wyobrażam sobie Zaliny z mikrofonem, to nie za bardzo pasuje.
Przestań tak mówić o mojej siostrze. Zalina, na pewno dasz radę.
Chłopaki, naprawdę we mnie wierzycie?
Bez wątpliwości.
Jak króliczki usłyszą twój głos, będą w szoku.
Dobra, chłopaki, muszę się rozgrzać. <clears throat>
No, w porządku, to pokaż swój głos.
Jej głos nie jest dla twoich uszu.
Dziewczyny, patrzcie jak fajnie. Jesteśmy sportowcami, cheerleaderkami i tworzymy zespół muzyczny. Musimy znaleźć tylko czwartego członka. Tak, obyśmy miały szczęście i kogoś znalazły. Jasne, że tak, Kitty. Jest wielu ochotników, którzy chcą dostać się do naszego zespołu. A ja będę w waszym zespole? Ty już jesteś w naszym zespole. Halo, uwaga! Jeżeli ktoś z was będzie hałasował, zostanie wyrzucony i nie będzie mógł wziąć udziału. Mam nadzieję, że wszyscy mnie dobrze usłyszeli.
Dobrze, cii, to naprawdę ważny wybór.
Kochani, witajcie na przesłuchaniu. Mam nadzieję, że dzisiaj jedno z was zostanie czwartym członkiem naszego zespołu.
Naszego zespołu.
I tak, pierwsze osoby, które chciały wziąć udział, to Jana i Laila. Dawajcie, szczury. Nie potrzebujemy ich w naszym zespole. Słuchaj, Aleksa, nie patrzymy na relacje osobiste. Potrzebujemy ludzi, którzy potrafią dobrze śpiewać.
Zaśpiewamy piosenkę Nowa.
Zaśpiewamy piosenkę Nowa.
Новые люди, новые взгляды.
O, wybrały moją piosenkę. Na pewno ją wybrały, żebyś je wybrała. Śpiewają okropnie.
Новая школа родным домом стала. Музыка играет моя, все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая, музыка играет моя, все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая.
Dzięki, dziewczyny, usłyszałyśmy wasze głosy. A kolejni ochotnicy to żaby. Tak, czyli Blondie i Żenia. Króliczki, usłyszałyście nasze głosy.
Króliczki, usłyszałyście nasze głosy.
No, my z Żenią będziemy śpiewać, a to tancerki.
Tancerki.
Tak, tak, po prostu tancerki. Zaczynajmy. A jaką piosenkę zaśpiewacie? Będziemy śpiewać remix do piosenki Lady Bunny. Zaczynajmy.
Я леди и жаба, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя, я леди и жаба.
Czy to normalne? Zepsuły twoją piosenkę. Jakie żaby! Dobra, niech śpiewają. Kontynuujcie, dziewczyny, kontynuujcie.
Ночи до утра тебя никто не приглашал. Тут Блонди, Женя и друзья. Запомни, милый, тебе пора. Я леди и жаба, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя.
Dzięki, dziewczyny, usłyszałyśmy wasze głosy. Dobra robota, fajna improwizacja, podoba mi się. A teraz Smile. Tak, pochwaliły nas. Cześć, Smile, co zamierzasz śpiewać? Niemożliwe, że się odważył. Posłuchajmy jego śpiewu.
Diana, zaśpiewam piosenkę Hey Boy. Pamiętasz, jak zagrałem ją w twoim teledysku?
Эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки.
Chyba przyszedł najeść się wstydu. Dzięki, Smile, następny. A następny to Timur. A oni co, zmówili się?
Baby, mua. A ja zaśpiewam Hey Boy i zrobię to lepiej od Smile'a.
Okej, Timur, rozumiem, że chcesz być ze mną dwadzieścia cztery na siedem. Branie chłopaka do zespołu muzycznego nie będzie fajne. Kitty, posłuchajmy.
Klaskajcie!
Пригласила меня на пати, вышла с дома в Гуччи халате и уложила волосы в бантик. Твои подруги будто ты Барби. Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки.
Timur, to był raj dla uszu. Dzięki. Następny. Kto następny? Następny Romeo.
Rozgrzałem się, starałem się jak mogłem.
A ja będę śpiewał Hey Boy.
Fajnie. Chłopakom spodobała się piosenka Hey Boy. Zaczynaj.
Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки.
Dzięki, Romeo, dobrze śpiewasz. Kto następny? Następny Ryan.
Wybierzcie mnie do zespołu, umiem śpiewać wysokie dźwięki.
Hej, jestem Ryan i zaśpiewam wam piosenkę Nowi ludzie.
Новые взгляды, новые тренды, старые сзади, новые лайки, новые смайлы.
O, Ryan jest naprawdę niezły. Kitty, mamy jeszcze dużo ludzi. Zobaczmy wszystkich.
Моя, все уже знают, что я пришел сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькие, музыка играет моя. Все уже знают, что я пришел сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькие.
Dzięki, całkiem nieźle. Następny. Następna jest pizza. Ja zaśpiewam piosenkę zatytułowaną Lalka. <coughs> A i zdał mi zimną lemoniadę. Dobra, to nie przeszło. Kto następny? Futbolistki. Futbolistki? Zaśpiewamy piosenkę Hey Boy.
Пригласил меня на пати, вышла из дома в Гуччи халате, уложила волосы, хватит, все подруги будто бы Барби. Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки.
Dobra, dziewczyny, wystarczy. Kto następny? Kitty? Zalina. Zalina! Wyszło fajnie, naprawdę fajnie. Jestem Zalina i zaśpiewam piosenkę Mama się nie dowie. O, Zalina, śpiewaj, mama się nie dowie.
А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает.
Dzięki, Zalina. Mama się nie dowie, że nie zostaniesz piosenkarką. No weź, Diana. No co, musiała śpiewać całą piosenkę? Następny! I tak, następne są dziewczyny przegrywy. Chłopaki, jak śpiewałam?
Super, najlepiej!
Jesteśmy dziewczyny przegrywy i będziemy śpiewać piosenkę Lalka. Dobrze, dziewczyny, zacznijcie. Piosenka Lalka. Nikt dziś nie śpiewał lalki.
Музыку погромче, девичник нас ждет. Весь вечер засиделась, в зеркало все смотрела, не знала, что надеть мне. С этим макияжем я же вылитая кукла. Весь вечер засиделась, в зеркало все смотрела, не знала, что надеть мне. Я же вылитая кукла. Внутри у меня же baby face, мои волосы блестят, как Old Spice. Тебе не догнать меня, я здесь. На-на-на-на-на. Посмотри, у меня же baby face, мои волосы блестят, как Old Spice.
Dzięki, następny. Chłopaki, przegrywy.
Nasza kolej.
Chłopaki, co zaśpiewacie? Może coś nowego?
Zaśpiewamy piosenkę Lady Bunny.
Я леди Бани, что ты мне скажешь? На-на-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя леди Бани, что ты мне скажешь? На-на-на-на-на.
Oh my god. Dzięki, chłopaki. Następny. Nat i Mary.
Staraliśmy się.
Staraliśmy się.
Cześć, króliczki. Będziemy śpiewać Hey Boy. One wróciły do szkoły? Mhm. Nauczyciel Mike do nich zadzwonił i powiedział: dziewczyny, gdzie jesteście? I były zadowolone, że nie zostały wyrzucone ze szkoły. Jasne. Dobra, zaczynajcie, dziewczyny. Zaczynamy! Ej, klaskajcie!
Пригласил меня на party, вышла с дома в Гуччи халате, уложила волосы хватит, все подруги будто бы Барби. Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки.
Mary jest piękna. Przyciągają wzrok, ale bardziej mi się podobała na tych była liderką.
Dziękujemy, Mary i Nat. To jak, dziewczyny, weźmiecie nas? Śpiewałyśmy lepiej niż inni. Dziewczyny, spokojnie, to nie jest takie proste. Dziewczyny, musimy się poważnie zastanowić, kogo bierzemy do zespołu. Mam nadzieję, że wybierzecie dobrze, że dokonacie właściwego wyboru. To jak, Kitty, kto następny? Lista się skończyła. Dziękuję wszystkim, którzy tutaj przyszli. Spośród was wybierzemy czwartego członka naszego zespołu. A czy to będzie chłopak czy dziewczyna, to niedługo się dowiecie. Drodzy widzowie, co o tym sądzicie? Kto powinien być w naszym zespole? Napiszcie w komentarzach, zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!